Cześć, witam ponownie. Dzisiejsze wideo to rozpakowanie paczki, czyli nowe rośliny do kolekcji z Pure Plant. I Dorota z Pure Plant pytała się, czy chce również doniczki, bo teraz by wysłała bez doniczek. Oczywiście wzięłam, bo to rozmiar 5,5, więc czasami ciężko zdobyć je, a poza tym takie fajne, kolorowe. Jak widzieliście, paczka dobrze spakowana w papier ekologiczny. I zobaczmy, co tutaj kupiłam, a linka do sklepu znajdziecie w opisie. Więc Adromiscus, zobaczcie, jaki przepiękny Adromiscus festivus i nawet tutaj kwitnie. Jedna mały się rozdzielił, będę miał do dwóch doniczek. Kolejna roślina to ten przepiękny kaktus, kępka kaktusów, czyli to jest Rebutia. I widzicie, znowu ma pąki, to jest Rebutia Sunrise, więc mam nadzieję, że te pąki się otworzą i będę mogła zobaczyć, czy faktycznie nazwa odpowiada kolorowi kwiatów. I następna roślinka. Cóż my tutaj mamy? Rośliny od Doroty są zawsze dobrej jakości. O, zobaczcie, no jaki piękny. Już pąki się nieco tworzyły, mam nadzieję, że jeszcze się bardziej otworzą dla mnie. W ogóle zobaczcie, jakie ciernie. No, przepiękny ten Thelocactus. Zresztą, jak zwykle pod koniec filmiku Wam pokażę już wszystkie w swoich doniczkach. A tutaj kolejny Adromiscus. Możecie się zastanowić, czemu tyle tych Adromiscusów. Z tego względu, że co miesiąc na Pure Plant jest temat i 5 roślin czy 3 rośliny za darmową wysyłkę i właśnie w tym miesiącu są adromiskusy, które bardzo lubię. No, przepiękne. A zobaczcie, jak pięknie są gołe te korzenie bez ziemi, pięknie oczyszczone. O, a to jest darmowa roślinka. Mamilaria, również z pąkami. Więc trzymam kciuki, że się otworzą, że się rozwiną. Przepiękny okaz. Obiecałam sobie, że jak już będę kość, to tylko kaktusy, no ale jak zobaczyłam te adromiskusy, że ma w ofercie, no to nie mogłam się oprzeć. W ogóle dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy wolicie sukulenty, czy kaktusy. Oczywiście kaktus to jest rodzaj sukulentów, no ale zawsze się tak jakoś rozgranicza. A tutaj kolejny Adromiscus. Nic nie szkodzi, że liście odpadły, bo już kilka mi się udało rozmnożyć. Malutkie już wypuściły też listki, więc to nie problem.
U góry również załączę linka do mojego innego filmiku o mojej kolekcji właśnie adromiskusów. A tutaj przepiękna lobivia, też z pąkami. No tak się cieszę, że z pąkami. I mam nadzieję, że też się otworzą. A teraz zobaczcie, jak piękne są te rośliny z bliska. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że rośliny się Wam podobały. Dajcie również mi znać w komentarzu, które najbardziej Wam przypadły do gustu. Czy lubicie adromiskusy, czy wolicie właśnie kaktusy. I kliknijcie na dzwoneczek, to Was powiadomi o kolejnym nowym filmiku. Zapraszam do subskrypcji również kanału, do polubienia filmiku i do zobaczenia następnym razem. Na koniec, a jeszcze Wam pokażę jeden mój andromiskus, który będzie kwitnąć po raz pierwszy dla mnie. A to są właśnie tutaj te liście, które będę rozmnażać. No, przepiękna ta rebutia. O, tutaj zobaczcie, jaki piękny układ tych cierni. I widzicie, kwiateczek się otworzył. Tak samo no, te ciernie to mnie powalają tego celokaktusa. I zobaczcie, zobaczcie, jaki przepiękny kolor tego kwiatu. No cudowny. A teraz uwaga, będzie taki żółć, pomarańcz nawet. No cudowny kolor, no jestem szczęśliwa. A to hatoria, którą kupiłam sobie już na Airplants for Sale UK. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa!